Astarte lub Asztarte, fenicka i kananejska bogini miłości, wojny oraz płodności, tożsama z babilońsko-asyryjską boginią Isztar i sumeryjską Inanną, panią niebios. Grecy utożsamiali ją z Afrodytą. Co ciekawe, była czczona jako bogini dziewica. Aszera, w mitologii ugaryckiej bogini wybrzeża morskiego, utożsamiana z planetą Wenus, matka bogów. W Biblii jest wymieniana 49 razy, przy czym nazwa odnosiła się zarówno do bogini, jak i do steli świątynnej. Inanna lub Isztar. W mitologii mezopotamskiej bogini wojny i miłości, z czasem główna i jedyna licząca się bogini panteonu mezopotamskiego. Jej kult rozpowszechni się szeroko na całym obszarze starożytnego Bliskiego Wschodu. Francuski uczony Edward Dorn napisał o niej w książce Religie Babilonii i Asyrii. Była boginią panią, miłosierną matką, która wysłuchuje modlitwy, wstawia się u gniewnych bogów i uspokaja ich. Co ciekawe, jej wyznawcy uważali ją za dziewicę.
Anat, kananejska bogini, siostra i równocześnie ukochana Baala, pomimo to często tytułowana dziewicą. W jednym z aspektów swej osobowości jawi się jako zmysłowa bogini miłości i płodności, w innym jako budząca grozę wojowniczka. Ninhursag, zwana także Ki, sumeryjska wielka bogini matka, nazywana matką bogów, symbol życia i płodności ziemi. Imię Ninhursag znaczy Pani Gór. Mokosz, bogini panteonu słowiańskiego, według niektórych badaczy bogini deszczu, mokrej pogody oraz burzy. W jej miejsce bardzo łatwo przyjął się kult maryjny. Artemida, zwana także Dianą, w mitologii greckiej bogini łowów, zwierząt lasów, gór i roślinności. Wielka łowczyni. Na dziełach sztuki przedstawia się ją z jeleniami lub w lesie. Co ciekawe, bogini dziewica. Jej kult był bardzo popularny w Efezie. Uważana również za boginię płodności, niosącą pomoc rodzącym kobietom. Należała do 12 bogów olimpijskich. Możemy o niej poczytać w dziejach apostolskich. Co ciekawe, według katolickiej tradycji Maryja udała się do Efezu i co ciekawe, w 431 roku to właśnie w Efezie zwołano sobór, po którym zaczęto tytułować Maryję Matką Boską. Mamy jeszcze pełno innych przykładów. Mater Makuta, bogini poranku i świtu w mitologii rzymskiej, Semiramis, babilońska bogini matka, Shintmu, Devaki, Deva i wiele, wiele innych. Skupmy się jednak na bogini Izydzie. Co o niej wiemy? Izyda, w mitologii egipskiej bogini płodności, opiekunka rodzin. Rzeźby i obrazy często przedstawiają ją z małym dzieciątkiem Horusem. W taki sam sposób dziś przedstawia się Maryję z dzieciątkiem Jezus. Tu także można sobie przy okazji zadać pytanie, skąd się wzięła czarna Madonna? Przecież Maryja nie była żadną murzynką. Wracając do tematu, to mimo to, że była matką, to była czczona jako dziewica matka. Mamy tu także uderzające podobieństwo do katolickiej czy też prawosławnej Maryi, nieprawdaż? Tu można postawić kolejne pytanie. Jak to możliwe, że Maryja jest dziewicą, skoro z Biblii jasno wynika, że Jezus miał biologiczne rodzeństwo? Z pewnością wymienieni w Biblii bracia nie byli kuzynami, jak naucza Kościół katolicki, ale o tym w innym filmie. Kolejnym podobieństwem jest to, że Izydę tytułowano Królową Niebios i Świętą Matką Boską, tak samo jak katolicy obecnie tytułują Maryję, mimo że Biblia nigdzie jej tak nie nazywa. Wyznawczynie Izydy często nie dopuszczały się współżycia, oddając się w ten sposób swej bogini. Co ciekawe, Izydę czczono w podobny sposób jak Maryję, przez uroczyste procesje, na których dziewice sypały płatki kwiatów. Wyznawcy Izydy byli stowarzyszeni w rozmaitych bractwach. Bractwo pastoforów podczas procesji nosiło kapliczki z jej posążkami, podobnie jak na przykład katolicy noszą figurki czy obrazy Maryi. Gdy Egipt został podbity przez Aleksandra Macedońskiego, kult Izydy uległ silnej helenizacji, a Serapejon w Aleksandrii stał się najważniejszą świątynią, w której była czczona.
Jej kult szybko rozprzestrzenił się w Imperium Rzymskim. Cesarz Kaligula rozkazał wznieść Izydzie świątynię na polu Marsowym, zwaną tam Izydą Polną. Na północy Italii głównym centrum kultu była Akwileja. Co ciekawe, z czasem, gdy chrześcijaństwo zaczęło zyskiwać coraz to większą popularność, jej świątynie zostały zamienione w kościoły chrześcijańskie poświęcone Maryi. I tak oto powstał kult maryjny. W podobny sposób, aby przyciągnąć pogan do kościoła, wprowadzono kult świętych zastępujący wielobóstwo. Wprowadzono z czasem wiele pogańskich praktyk i świąt.